Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem skomentujemy bardzo świeże wydarzenia. Chodzi mianowicie o to, że jak pokazała rzeczywistość, zgodnie z tym, co mówiło wielu ludzi odważnych podczas okresu szału i ukrainomanii i największego natężenia propagandy, wielu ludzi mówiło, że to nie może działać, to się nie uda, to się skończy źle i przez to, że mówili tą prawdę w okresie najbardziej szalejącej propagandy, płacili często dość wysoką cenę szykan, problemów w pracy itd., itd., ale niemniej jednak nie przestawali mówić prawdy, walczyli dalej. I zgodnie z tym, co ci ludzie mówili, teraz okazuje się to, co się okazać miało. Wojny nie da się skutecznie prowadzić na Zoomie czy na Skype'ie, jak marny komik, tutaj cytuję obecnego niemalże prezydenta najpotężniejszego kraju na świecie, niemalże go dokładnie cytuję, że kiepski komik, który działał na Zoomie i na Skype'ie, wielce wojnę prowadził, doprowadził kraj do zniszczenia, do kompletnego niemalże wyludnienia wielu rejonów, zniszczenia gospodarki, infrastruktury itd., itd. Teraz jeszcze się stawia i wierzga i udaje, że ma jakieś znaczenie. No facet najwyraźniej walczy o życie, nie ukrywajmy tego, gdyż po zakończeniu sprawy cały gniew skupi się na niego, na nim, na jego rodzinie, na jego najbliższych współpracownikach, ponieważ facet nieźle zarobił na nieszczęściu narodu, którym zarządzał. I robił to lekką ręką, jak już powiedziałem, mierny komik zagrał przez ostatnie już prawie 3 lata w bardzo miernej, ale bardzo krwawej komedii zwaną draką rosyjsko-ukraińską, którą sam spotęgował w dużej mierze. Dał się wpuścić w maliny swoim europejskim sojusznikom, którzy wysyłali mu tylko hełmy i nawet palcem nie kiwnęli, żeby mu pomóc, kiedy sprawa się zintensyfikowała. Widać jasno, że odłączenie od rzeczywistości i skype'owanie czy zoomowanie nie pomaga w zarządzaniu krajem, a tym bardziej w prowadzeniu wojny. Problem też polega na tym, że wielu ludzi, którzy obecnie dowiadują się prawdy, wprost powiedzianej już przez najwyższych urzędników wielu krajów o tym całym konflikcie, ci ludzie nie są w stanie tej prawdy przetrawić. Bo tak jak to było z tym wiruchem, małym chińskim przyjacielem, propaganda była tak mocna, tak wulgarna, tak nachalna i tak podła, że wielu ludzi zostało przeprogramowanych. I teraz, kiedy dociera do nich prawda, to mają zwyczajnie syndrom wyparcia i nie mogą tej prawdy zaakceptować, gdyż burzy to ich zupełnie percepcję świata i mają tak zwany, lubię to sformułowanie, dysonans poznawczy. I dodam jeszcze, i to nie malutki.
I już widzimy, na czym sprawa stoi. Sprawa stoi na tym, że teraz jest wielkie oburzenie wielu działaczy, polityków, jak to można o wielkim skype'owo-zoomowym generale, wielkim internetowym wojowniku tak mówić, gdyż on tak walczy o swój naród. Jak walczył? Wszyscy widzimy. A zakupy na Manhattanie jego żony nie wiadomo skąd za wielkie kwoty, czy te domy generałów ukraińskich, które ostatnio swajczyły się w Kalifornii razem z innymi domami, to skąd się wzięły, zwłaszcza ostatnio? No, te pytania trzeba zadawać, no są one niewygodne, ale tu przechodzimy właśnie do sedna filmiku. Tylko w zadawaniu niewygodnych pytań, tylko w dążeniu do prawdy, a prawda jest u mnie tożsama ze stanem faktycznym, tylko dążenie do poznania stanu faktycznego umożliwi nam zbudowanie czegoś konstruktywnego i tylko jeśli żyjemy w prawdzie, możemy dbać o swoje chociażby podstawowe wolności. Bo jeśli żyjemy w kłamstwie, moi państwo, to kłamstwo z czasem pęka i prawda wychodzi na jaw. Żeby to kłamstwo utrzymać jako obowiązujące, trzeba wkładać w cały system coraz więcej energii i środków i w pewnym momencie trzeba przejść do terroru i tego terroru jest coraz więcej. Oczywiście na skali historycznej systemy oparte tylko na kłamstwie nie trwają długo, ale dla życia ludzkiego jest to pewien dość nieznośny kawałek czasu, jeszcze okupiony terrorem, wielkimi wydatkami na iluzje, tak samo jak teraz Zielone Łady i inne rzeczy, i kopie nas to po portfelach, zamyka nam to buzię, wsadza nas to do pierdla i pozbawia znajomych, naraża na straty społeczne. Widzimy już, jaka jest wielka cena kłamstwa, żeby je utrzymać w skali historycznej na krótko, ale wielu ludzi przez to cierpi. Dlatego wkładajmy dużo wysiłku, by dążyć do poznania stanu faktycznego, czyli do prawdy i jak najbardziej się da żyć w prawdzie. A teraz właśnie prawda dorwała się panu Żeleńskiemu do tyłeczka. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.